Cześć, tu Marek i Rośliny. Chwilę się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy w sumie, bo tym razem jesteśmy w obi, więc raczej mnie tylko usłyszycie, ale no był długi weekend, poza tym mieliśmy pewne problemy z Boną i na szczęście już teraz wszystko jest raczej w porządku, chociaż komplikacje trochę potrwają, Bona ma zadrutowane zęby, ale oby było dobrze. Jesteśmy w obi, żeby zobaczyć, co nowego pojawiło się w sklepie. Było widać róże, jakieś takie odmianowe. Ja niestety nie znam się na różach, ale po nazwach coś mi się kojarzy, więc chyba są to jakieś znane. Teraz patrzymy na oleandry, dlatego że w komentarzach ostatnio pod filmem o hitach roślinnych P R L-u była mowa o oleandrach, tych z pełnymi kwiatami, których w tej chwili już praktycznie nie da się dostać w sklepie, no i rzeczywiście tutaj wszystkie są pojedyncze. No dobra, ale zapraszam Was na odcinek, zobaczymy, co jeszcze jest w obi. Mam wrażenie, że tutaj na wejściu za dużo się nie zmieniło, te same krotony i chyba ta sama palma stoją. No ale cóż, nadal są ładne i ta palma cały czas mnie kusi. Poza tym tutaj jakieś takie dekoracyjne kalanchoe, no i trochę jeszcze takich drzewek bonsai fikusów w różnych rozmiarach i w różnych doniczkach. A tuż za kasą kolejna ekspozycja, tutaj kalanchoe znowu, skrzydło kwiaty i takie kolorowe begonie. To są te begonie, które będą kwitły długo i są w takich kolorach bardzo standardowych jak na begonie. Później jeszcze są inne, według mnie ładniejsze. A poza tym mamy tutaj trochę marantowatych w rozmiarze X X L. Mamy też areki, no i strelicje. Tutaj druga strona i mamy tu cyklamen perski. Nie wiem, dlaczego w tych temperaturach obecnych jest on sprzedawany, bo to jest po prostu samobójstwo, przecież ta roślina się gotuje żywcem. Dlatego ciężko mi to zrozumieć, ale wygląda nadal ładnie. Najpierw zobaczyłem tą cenę i się przeraziłem, że tyle mają kosztować te tenante i, i tak dalej, ale niestety, <laughs> albo na szczęście raczej, jest to cena tej Red Beauty. Piękna. To znaczy jest to filodendron i wygląda zachwycająco. No trochę też kosztuje. A tutaj jest cena tych marantowatych dużych. Calathea Mix. No piękne, duże rośliny, trzeba przyznać. A poza tym no, wszędzie areki i trochę tych strelicji. One są już takie podrośnięte. Tu jeszcze kolejne areki. Jest jakaś akcja osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, jak kto lubi. Ja jej nie lubię, już chyba nigdy nie kupię, chociaż może lepiej tak nie mówić, bo wtedy na pewno kupię. A tutaj mamy takie draceny, które myślałem z daleka, że to są jakieś takie juki, bo te pnie naprawdę porządne, ale jak się zbliżyłem, to okazało się, że to rzeczywiście draceny i te liście są miękkie, ale wyglądają przepięknie, takie pióropusze, naprawdę duże okazałe rośliny. Zresztą mówiąc o dużych okazałych roślinach, musimy się zbliżyć do tej alokazji. Zobaczcie, sto osiemdziesiąt złotych kosztuje, ale te liście, wow, bycze, naprawdę kozak. Super wygląda, zupełnie odwrotnie niż to taumatofylum, którego nie lubię. Zresztą zobaczcie sami, to jest lepna, wciornastki, nawet te liście tutaj dolne wyglądają fatalnie i ja nie wiem, po co to kupować. Za to tutaj takie ładne sreberka skontrastowane z zielistką, o której jeszcze pogadamy. Tutaj kordyliny, które mają przepiękne różowe brzeżki. Zobaczcie, jakie one są delikatne, ale są, naprawdę fajnie to wygląda. No ta zielistka to rzeczywiście jest ciężki przypadek, <laughs> dlatego że dzisiaj w tym obi, raczej wczoraj, bo dzisiaj nagrywam do tego dźwięk, naprawdę zatkało mnie, jak zobaczyłem liczbę zielistek, jakby mi chcieli zrobić na złość. Tutaj są tajki. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi o odcinek z roślinnymi hitami P R L-u, w którym niesłusznie, przyznaję się, posypuję głowę popiołem, zakwalifikowałem zielistkę zbyt nisko w rankingu i powinna rzeczywiście pójść wyżej, ale zapomniałem o tym już nagrywając ten odcinek i została tam, gdzie została. Więc przepraszam wszystkich fanów zielistki, przepraszam również Wandę Zielistkę, no trudno. <laughs> Mam nadzieję, że się nikt nie obraził. Tutaj mamy za to, zobaczcie, jakiego pięknego, po prostu pięknego przedstawiciela epipremnów. No tej wielkości liście naprawdę mnie zachwycają. A tutaj duże filodendrony. Jakby ktoś miał ochotę kupić sobie takiego, to się wydaje mi się, że to jest nawet McDowell, tamten jeden przynajmniej. No naprawdę fajnie wygląda, oglądałem go nawet z bliska. Tutaj mam jeszcze inne filodendrony, takie, które kiedyś były rzeczywiście trudne do zdobycia i kolekcjonerskie. W tej chwili można je kupić na luzie w obi. Po prostu sobie stoją i czekają. Niesamowite. Tutaj duże bonsaje i jeszcze trochę tych nóg słonia, ale w takim rozmiarze malutkim, bardziej kompaktowym. Ja wolę większe, ale no, nie każdy ma na to miejsce. Spójrzcie, jaki piękny, duży filodendron. Niestety nie było ceny, ale teraz te ceny nie są powalające, więc myślę, że na luzie do kupienia. Jak ktoś jeszcze nie ma, to można rozważyć.
Za to ta palma mnie zachwyciła. To jest butia. Naprawdę rzadko, rzadko spotykana w handlu palma, którą w sklepie chyba widzę pierwszy raz, a w takim rozmiarze to na pewno. Słuchajcie, musiałem się aż oddalić kawał, żeby to objąć kamerą. Bardzo rozłożysta roślina, bardzo duża, przepiękna. Tu próbowałem nagrać w takim zero pięć, co trochę wypacza obraz, ale no cóż, chciałem to po prostu <laughs> całe pokazać. Wielka roślina za dwa tysiące, jeden egzemplarz. Cudo. Cudeńko, jak ktoś ma warunki, to po prostu nic, tylko brać. Wow. A tutaj begonie kolejne. Te mają bardziej pełne kwiaty, tak mi się wydaje, niż te na wejściu. Bardziej przypominają różyczki. Oczywiście są w całej palecie kolorów, chociaż te, które mi się najbardziej podobają, są jeszcze dalej, za chwilę wam je pokażę. Ale trzeba przyznać, że fajne. Begonie są w sumie przyjemne, ale tu spójrzcie na to. Śmieszne te kwiatki, wygląda to trochę jak bugenwilla wręcz i ciemne zielone liście, bardzo ładnie. A tutaj całe morze zantedeski, czy tam kali, a nad nimi wiszą starce. Tych kali naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, czy to jakiś sezon, czy co. Kiedyś dostaliśmy w prezencie, ale za długo nie pożyła. Nie wiem, jakoś ta roślina mnie tak nie urzeka zbytnio. Kojarzy mi się cmentarnie. Tutaj jeszcze kwitnące eschynantusy, peperomia. No, takie standardowe w obi wiszące rośliny, przynajmniej w moim, bo moje obi. Często pytacie, w Gdańsku na Kołobrzeskiej, to jest to obi, do którego ja najczęściej chodzę. Tutaj mamy jeszcze z tyłu helikonie, tak mi się wydaje. I z przodu aglaonemy. Troszeczkę również anturiów. Jak widzicie, czwarty, piąty czerwca. Wielki filodendron. Chyba cały czas ten sam. Już mu brakło palika, biedaczek. A obok nie mniejszy szorstkowiec Fortunego, czyli wielka palma. No, ona się nie nadaje do domu, trzeba ją uprawiać na tarasie, w ogrodzie. Niektórzy obudowują nawet na zimę styropianowym domkiem i tak też udaje się go przezimować. Tu jeszcze więcej begonii. Bardzo dużo tych begonii jest. A tutaj ktoś porzucił przekwitającą echmę chyba. Na pewno jakąś bromelię. Z przeceny. Na przecenie jest trochę roślin, pokażę wam również. A tu mnóstwo begonii. Jestem w szoku. No i cały czas są te banany. Ale zobaczcie, ile begonii. Ja cię kręcę. Tak różne te reksy. Naprawdę ciekawe. No a te banany takie trochę wyciągnięte się robią.
Myślę, że nawozu im trzeba więcej. Ja właśnie tego banana podlewałem cały czas wodą z biohumusem. Cały czas. I ten biohumus naprawdę pobudził go do wzrostu i liście rosły ogromne, ale dosłownie każde podlewanie było z biohumusem. No i bardzo dużo słońca. Tu jakie liściory. Całkiem spora ta monstera. Tutaj bardziej różowe kordyliny, no i też aglaonemy, filodendrony, ataba, piękny spód, uwielbiam. Bardzo ładne też srebrzyste liście. No i inne banany również. To bardziej typowe i trochę też większe już. Tu jeszcze jedna Red Beauty. Nie wiem, czy ładniejsza niż tamta, czy nie. Ciężko powiedzieć. Trzeba by je postawić obok siebie, żeby ocenić, a raczej jest to duże wyzwanie. Takie zroślichy, no i te małpki. Nie wiem, co o tym myśleć, no średnio. <laughs> Ładne anturium. A tu jeszcze więcej tych kali i jeszcze trochę tych begonii. A tu strelicje. Całkiem sporo. Ta aukuba fajnie wygląda, zwłaszcza jak te liście się rzeczywiście zrobią takie żółte intensywnie, a to jest akurat taka odmiana, która jest taka żółta. Trochę dracen, no i falenopsisy standardowo. A tutaj moje oko przykuła ta Calathea White Fusion. Ładnie wygląda, zdrowo, no i podoba mi się w sklepie. Poza tym są też tutaj wkomponowane alokazje przeróżne, no i oczywiście mnóstwo zarówno anturiów, jak i też są takie ładne stefanotisy. A tutaj Dieffenbachia, która również jest na tej liście roślin z P R L-u. Jak ktoś nie widział, to zachęcam, bo myślę, że fajny ten ranking wyszedł. O, tu jeszcze więcej alokazji. Także jak ktoś nie widział rankingu, to zachęcam, bo wydaje mi się, że fajny i wiele pozytywnych komentarzy wpadło. Podobał się. Jakbyście mieli pomysł na jakiś inny ranking, który chcielibyście, żebym nagrał, to piszcie w komentarzach. A tutaj młode listki, zobaczcie, jak zdrowo to wygląda. Wychodzą nowe rurki, super. O, tutaj też wielkie liściory. No jednak alokazje mają to w sobie, że potrafią takie duże liście wypuścić nagle i wyglądają jak potwory. Super. Nawet zwykła Dieffenbachia jest. Słuchajcie, no szok. I ksantosomy. A tutaj jeszcze więcej anturiów. W ogóle te anturia podobno są też w Biedronce, to znaczy na pewno są, ale niestety u mnie nigdzie nie było. Szukałem, chciałem nagrać i nie znalazłem. Może jeszcze gdzieś znajdę, to pokażę. A tutaj kawa.
O. Cena jak w kawiarni, jak to zwykle mówię. No i jeszcze więcej zielistki. I to nie jest koniec tej zielistki. Naprawdę obi mi tutaj yy, <laughs> zagrało na nosie. O, jaka ładna szeflera. To jest ta taka parasolowata. Pięknie wygląda. Dużo ciekawsza niż ta standardowa, chociaż standardową też lubię. Mam, mam ją z pracy, słuchajcie. Z pracy, a pochodzi z Cypru. Więc w ogóle taka pamiątka. Tu ogromny liść epipremnum. Tak jak mówiłem, jak on ma podporę i dobre warunki, to potrafi właśnie takie liście produkować, a jak nie ma, to wychodzą takie. Więc no, te epipremna są właśnie bardzo podatne na zmianę rozmiaru liści ze względu na zmianę warunków środowiska, niezależnie od tego, jak dorosła jest dana roślina. A tu adenium. Piękne kwiatki, naprawdę ładnie wygląda. I ta cebulica, ta Scilla, pokazywałem wam, że moja jednak żyje i <laughs> cofam to, że nie jest to odporna roślina, bo naprawdę jest odporna. U mnie przetrwała zimę, zasuszyła liście, ale wypuściła z cebuli z powrotem nowe listki. Fajny to adenium, nawet się zastanawiałem, czy nie wziąć, tak trochę mnie kusiło, ale no nie wiem. A tutaj Pilea Mojito, Mojito. <laughs> Fajnie wygląda, jak ktoś lubi Pileę, to myślę, że jest to ciekawsza wersja, chociaż niektórym pewnie może się nie podobać ta wariegacja, bo ona jest taka trochę, no dziwna. Tu jeszcze więcej zielistki i z odnóżkami już można po prostu od razu mieć taką wyrośniętą i przypomnieć sobie czasy szkoły. Mi się kojarzy z klatką schodową w domu rodzinnym, bo tam rosła w oknie nad schodami i właśnie zwisały te, te pajęczynki, znaczy te pajączki. Fajnie wyglądała. A tutaj jeszcze więcej alokazji. O, jaka piękna monstera. Hmm, hmm, hmm. Szał. Aż jeden liść. Warto, na pewno. No nie wiem jaka cena, może jakaś przeceniona była, ale chyba nie, nie widziałem żadnej przeceny na niej. Tutaj alokazja Jacqueline. Trochę mi się nie podobają te brzegi liści, że one są takie jak u filodendronów z przędziorkiem, co odstrasza mnie od tej rośliny, szczerze mówiąc. Tu jeszcze inne Dieffenbachie i peperomie. O, nawet ta peperomia ma kwiatki. Super. A tu ciąg dalszy Dieffenbachii i jeszcze więcej alokazji. A na dole łosierogi. Mm, fajne. Lubię łosierogi, są bardzo pozytywne. Mają ciekawy kolor i nie są problematyczne raczej. A tu kordylina, która też nadaje się do ogrodu. Przynajmniej na lato. Zobaczcie, na przecenie te fiołki afrykańskie, całkiem ładnie wyglądające, aż się zastanawiam, czy nie wziąć. Tak samo mamy też tutaj małe palemki daktylowe.
No fajnie, w tej cenie to uważam, że naprawdę warto kupić. Jak ktoś nie ma i chce mieć, to myślę, że jest sens. Za to cytrusy przecenione zwykle nadają się do śmieci, dlatego że one są zmarnowane, korzenie mają zmarnowane, liście mają zmarnowane, a te owoce to tam mało warte, więc jak już macie kupować, to kupujcie takie, które nie mają zmarnowanych liści, tylko jak już to na przykład opadnięte owoce, bo to dużo lepiej rokuje. O, a tutaj jaki ładny nowy liść. Szkoda, że się tak tutaj uszkodził. Hmm, jakieś uszkodzenie mechaniczne i zgniło to troszeczkę. Ale bardzo duży. No tu monsterki standardowo. Jeszcze jakieś taumatofylum. Tutaj jeszcze mamy palemki. Ładne te liście, naprawdę. Ja mam jakiś pociąg do palm. No, <laughs> niestety. Trzeba mieć palmiarnię do tego, więc trochę problem. Ficus lirata też był w odcinku o P R L u. Piękny. Nie wiem, która cena jest właściwa <laughs> z tych dwóch. Mam nadzieję, że ta niższa, ale nie wiem. Wątpię w sumie. A tu zajrzymy do wnętrza zanokcicy. Ta jest dosyć otwarta, więc nie trzeba się szczególnie starać. Ale rośnie, czyli ma się dobrze. Tutaj jeszcze malutki taki ficus lirata, to jest chyba ten bambino, skoro taki mały. No i mamy kolejną roślinę, krasulę, która też była w tym rankingu. Tyle, że nie w tej wersji, tylko taka zwykła owata. A tutaj mamy różne pnącza i mamy też gardenię, która ma równie błyszczące liście jak kawa i zawsze się obawiam, że mi się pomylą, bo jedna i druga ma takie karbowane, chociaż jak się dokładnie przyjrzy, to widać różnicę. No i generalnie różnią się dosyć znacznie te rośliny tak docelowo, chociaż w tej wielkości tak mogą być podobne. Tutaj trochę małpek, jeszcze więcej Calathea mix. Te jakie piękne liście, zachwycające, ten kontrast naprawdę powala. Przepiękny, super. Szkoda, że takie przędziory żrą. No nie wiem, ja mam pecha z tymi przędziorkami, niestety. Za dużo roślin i wiecie jak to jest. Ale bardzo mi się podobała tamta. A tutaj taki fikusik. Bardziej ma podłużne liście niż taki zwykły sprężysty. Jeszcze taka kalatea. O matko, jaka piękna palma. Naprawdę, ja jestem chory na palmy. Ciekawe, czy to jest tak, że jakbyśmy mieszkali w klimacie takim, gdzie palmy są powszechne, to czy też by mnie tak zachwycały, czy raczej wtedy podniecałbym się iglakami. No nie wiem. Ciężko powiedzieć. Ale tutaj mamy kolejne zielistki. No oczywiście i to jeszcze nie koniec zielistek. Naprawdę wyrzut taki był, że ja nie mogę.
Wszędzie, gdzie się nie spojrzy, zielistki, a ja mówię, że są mało popularne. No nie, masakra. E, tutaj mnóstwo paproci, naprawdę bardzo różne. Przyjechało ich sporo, nawet nie mieszczą się na swoim stole, więc niektóre stoją jeszcze tutaj na podłodze, w tackach. No i jest kilka różnych. Poza tym są też asparagusy, tak jak mówiłem. Wow, przyjechały asparagusy do obi. No i stoi cała paletka na razie jeszcze nie ruszona. Bardzo różne te asparagusy, wszystkie praktycznie takie najpopularniejsze. No i trochę jeszcze bananów, a nad nimi fikusy. W sumie fajnie tak wyglądają te fikusy bengalskie, jak są takie na nodze. Chociaż myślę, że jak będą jeszcze większe, to będą jeszcze fajniejsze. Tutaj streptokarpusy, a raczej primuliny. No i jeszcze Ring of Fire. Też już taka marketowa roślina, że za każdym razem jest szokujące. Tu jeszcze zielistka Green Orange na dobitkę, no ale ta częściej bywa rzeczywiście. Bardzo ładny kontrast na tych kwiatostanach. Aglaonema, o, to jest chyba ta Silver Bay, którą ja też mam w domu i bardzo ją lubię. Jest odporna i spoko. Tyle, że ja kupiłem większą po prostu, nie taką malutką. A tutaj maluszki i jeszcze trochę większych roślin. Takie czekoladowe anturia, trochę krotonów. Jest też poliskias i anturia o ozdobnych liściach zdecydowanie, no bo kwiaty, jak widać tutaj kwiatostany nie są zbyt interesujące i takie nawet dosyć małe. Jaki piękny ten kolor, naprawdę ten taki miedziano-czerwono-ceglany, ceglasty, piękny. Tu jeszcze więcej paprotek. Oczywiście na górze wszędzie wiszą zielistki, bo cóż by innego. <laughs> Teraz będę na nie zwracał większą uwagę. Naprawdę mnóstwo zielistek jak na złość. No i jesteśmy już na sukulentach. A na sukulentach w sumie ciężko mi powiedzieć, czy dużo się zmieniło. Wydaje mi się, że dużo z tych roślin jest i było, ale też widać po tych tackach, że jednak sporo ubyło, no bo jest dużo wolnych miejsc. Tutaj owadożerne, muchołówki, no dobrze, że zamknięte, bo dla nich to pewnie trochę za sucho. Tak na powietrzu w obecnych warunkach, jak było tak sucho. Zresztą wczoraj padało na szczęście w końcu, więc trochę się poprawiło, ale ogólnie szału nie ma. Tu jeszcze więcej takich mniejszych roślin, niektóre nawet też będą kwitły. I są nawet hoje australis, zarówno lisa, jak i taka zwykła, chyba że zzieleniała lisa. No i tutaj jeszcze trochę tillandsi.
I maluszki. A na maluszkach wszystko i nic. I anturia, i kalate, i, i hoje, i krotony. No po prostu szał. One wychodzą dosyć drogo, jak się tak na to spojrzy, więc w sumie to się może nawet opłaca, że sprzedają takie małe, a drożej, bo no bo w sumie po co długo hodować, a można sprzedać. Tutaj sit. Dawno nie widziałem tego situ. Dajcie znać, czy macie go długo, czy jako taką roślinę na krótko kupujecie tylko, bo no nie widziałem nigdzie, żeby on się za długo trzymał w domu. Kiedyś był bardzo popularny w Ikei, ale to już dawno i nieprawda. A tutaj jakie maleństwa, bardzo urocze. Oj, są też drzewka szczęścia, ale w wersji mini. I sansy bardzo różne. No to znaczy jak na market, wiadomo, że to nie jest sklep ogrodniczy jakiś specjalistyczny, ale i tak gasterie, o fajnie, lubię je. No i tutaj jeszcze te inne sansy. W sumie ta z tym złotym brzegiem mi się nawet podoba. W ogóle muszę wam coś powiedzieć. Ostatnio, no już nie wiem, który raz mówię o tym odcinku, ale ze względu na to, że nagrywałem o roślinach z P R L u, wyciągnąłem sansę i stwierdziłem, że muszę ją wykąpać, bo ona tak sobie stoi na parapecie za zasłoną, nigdy jej nie widzę. No i wstawiłem ją pod prysznic, wykąpałem, pokazałem w odcinku. I co? Nagrodziła mnie tym, że będzie kwitła. Właśnie teraz siedzę przy komputerze i patrzę na nią przez odsłonięte zasłony i widzę, że szykują się piękne kwiatki. Już nawet zaczyna z nich trochę wyciekać nektar, ale jeszcze się nie otworzyły. Więc fantastycznie! <laughs> Widzicie, czasem warto jednak zadbać o roślinkę, zapewnić jej trochę jakiegoś spa, zwłaszcza takie sukulenty, jak one nagle, jak stały długo i nic, ani wody, ani, ani niczego, ani prysznica, a tu nagle taka niespodzianka i chyba stwierdziła, że warto zakwitnąć w nagrodę dla mnie. Więc dziękuję. Poza tym dziękuję też patronom za wspieranie mojego kanału. Dziękuję wszystkim oglądającym. Zachęcam do komentowania. Jeżeli macie pomysł na inny ranking, to również proszę o komentarz, a jak nie, to napiszcie po prostu, co wam obecnie kwitnie w domu. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.